Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym i mam nadzieję, że nie ostatnim odcinku Nykowski recenzuje. I może słowo recenzja to jest troszeczkę na wyrost użyte słowo, ponieważ recenzentem jakby nie jestem, jest to moje pierwsze podejście, no może poza próbami przy filmiku z X70 do recenzji, ale jestem użytkownikiem, a jak czegoś używałem, to mam o tym jakieś zdanie i właśnie tym swoim zdaniem na temat dzisiejszego gościa chciałbym się z Wami podzielić. Sam obiektyw otrzymałem dzięki uprzejmości sklepu Foto Technika, za co jestem bardzo wdzięczny i jeżeli wytrzymacie ze mną do końca, to będzie tam czekał dla Was prezent albo nawet prezenty, więc zapraszam Was do tej krótkiej recenzji obiektywu Viltrox 23mm 1.4. Obiektyw będę sprawdzał z aparatem Fujifilm X-T2, ponieważ jest to mój jedyny aparat Fuji z wymienną optyką, aczkolwiek wciąż jestem z niego bardzo zadowolony i osiągam nim, wydaje mi się, że całkiem ciekawe efekty. Oczywiście obiektyw dostępny jest również dla mocowania Sony E oraz Canon M. Do kogo skierowany jest ten film? Przede wszystkim do osób poszukujących niedrogiego, jasnego, stałoogniskowego obiektywu, który jest alternatywą dla obiektywów systemowych. Obiektywu na każdą okazję, czy to na miasto, czy do domu, czy na imprezę, nawet na zlecenie. Jeśli interesujecie się wykresami, MTF-ami, mikrokontrastami, wszystkimi innymi, kurczę, duperelami, <laughs> nie, nie można tak powiedzieć, duperelami, czy można? Jeżeli interesujecie się wykresami, MTF-ami, mikrokontrastami, jakimiś cyferkami i tak dalej, no to ta recenzja taka nie będzie. Odsyłam Was do sieci, gdzie takich recenzji znajdziecie dziesiątki. Ja z mojej strony mogę się z Wami podzielić swoimi odczuciami z ponadtygodniowego używania tego obiektywu. Opowiem Wam troszeczkę o tym, jak on jest skonstruowany, jaki obrazek generuje, generalnie jakie daje wrażenia, jak się z nim pracuje, jak się z nim przebywa i czy sprawia przyjemność, czy nie sprawia. Co znajdziemy w pudełku? W pudełku znajdziemy przede wszystkim obiektyw i to powinno nas najbardziej interesować. Oprócz tego znajdziemy osłonę przeciwsłoneczną, kapsel, jeden drugi, saszetę taką właśnie na obiektyw, żeby nam się nie rysował w plecaku, no i oczywiście papiery. Warto zauważyć, że już samo pudełko przy otwieraniu sprawia takie bardzo miłe wrażenie, znane również z produktów Apple.
że gdy zdejmujemy górną pokrywę, schodzi ona z takim bardzo miłym, fajnym oporem, gdzie czujemy, że to nie jest po prostu najtańsze chińskie opakowanie, tylko jednak ktoś się postarał, aby to opakowanie, aby otwierając ten obiektyw, sprawić nam jak najwięcej przyjemności, co wydaje mi się w tym przypadku doskonale się udało. Kiedy już wyciągniemy sobie obiektyw z pudełka i wyrzucimy papiery do szuflady, saszetę też gdzieś wrzucimy, chociaż niektórzy z nich korzystają. Po wyciągnięciu obiektywu z pudełka ukazuje nam się w pełni metalowy tubus zakończony gwintem na filtr 52 mm, także taki dość standardowy. Co ciekawe, producent postanowił zaopatrzyć nas również w całkowicie metalową osłonę przeciwsłoneczną, co uważam, że jest bardzo fajnym dodatkiem. Kiedy bawimy się tym obiektywem i sobie sprawdzamy, jak on tak leży i tak dalej, czy nie jest brudny, porysowany i czy z fabryki przyszedł w porządku, zauważamy, że pierścień zmiany przysłony jest nieklikalny, co oczywiście dla niektórych osób może deklasyfikować ten obiektyw. Mi absolutnie to nie przeszkadza, ponieważ i tak najczęściej fotografuję na automatycznej przysłonie. Wydaje mi się, że przy aktualizacji hardware'owej tego obiektywu Viltrox postanowi już dać nam klikalną przysłonę, chociaż oczywiście ta nieklikalna przysłona również może się bardzo fajnie sprawdzić w filmie i wiem, że dla filmowców jest to często rzecz dość pożądana, więc Viltrox musiał naturalnie tutaj pójść na kilka kompromisów podczas produkcji tego obiektywu. Wizualnie, co mi się nie podoba w tym obiektywie, to nie podoba mi się przede wszystkim ten napis, złoty napis AF 23mm 1.4. Uważam, że jest taki dość, dość kiczowaty, taki no trochę bez sensu, mógłby być inny, mniejszy, może nie złoty, no ale to jest pierdoła. Obiektyw wykonany jest bardzo przyjemnie, bardzo fajnie trzyma się go w dłoni. Co ciekawe, luz na bagnecie jest bardzo mały, wydaje mi się, że jest nawet mniejszy niż przy 16-55, gdzie ten luz był bardzo odczuwalny. Tutaj jest, wydaje mi się, że bardzo drobny. Oczywiście nie wpływa to w żaden sposób na pracę obiektywu. Pojawiają się głosy, że Fujifilm specjalnie zastosowało takie rozwiązanie, żeby to było delikatnie ruchome. Nie wiem, czy z powodu temperatury, czy z powodu uszczelnień, nie mam pojęcia, aczkolwiek nie sprawia mi to absolutnie żadnego problemu. Obiektyw bardzo solidnie leży na bagnecie. 23mm 1.4 pracuje bardzo szybko, jestem wręcz zaskoczony jego autofokusem, który doskonale sobie radzi, czy właśnie w domu, czy na przykład tak jak dzisiaj byłem o świcie na spacerze i było jeszcze bardzo ciemno, więc nie miałem z tym najmniejszego problemu. Jestem no szczerze zaskoczony prędkością autofokusa, naprawdę się nie spodziewałem, że to będzie pracowało tak szybko. Jeżeli chodzi o samą pracę obiektywu, to tak jak wspomniałem, już przysłona nie jest klikalna, ale pracuje z fajnym oporem. Tak samo pierścień ostrości również bardzo przyjemnie się nim porusza. Pierścień również wydaje mi się jest zrobiony z metalu.
Tak, jest metalowy, więc cała konstrukcja jest po prostu dość solidna. No i jak ja się czuję z tym obiektywem? No, poprosiłem Fototechnikę właśnie o ten obiektyw z czystej ciekawości, ale też wybierając obiektyw, zrobiłem mały research i zauważyłem, że w internecie jest bardzo wiele pytań na temat tego obiektywu, więc postanowiłem jakby swoją cegiełkę, swojej opinii, swojego zdania na temat tego szkła dołożyć do tej piramidy informacji, z którą nikt sobie nie jest w stanie poradzić, co musicie mi oczywiście wybaczyć. Jak tylko wyszedłem z domu na pierwszy spacer z tym obiektywem, tutaj pokazałoby się okienko z odsyłaczem do właśnie filmu z moim pierwszym spacerem, ale niestety mam za mało subskrybentów, aby ten feature odblokować, więc wydaje mi się, że to jest idealny moment, abyście kliknęli ten przycisk subskrypcji albo dali łapkę w górę. Możecie również kliknąć dzwoneczek, jeżeli to nie jest za dużo już, więc łatwiej będzie mi w przyszłości może takie rzeczy wrzucać, gdzie będę mógł się odnosić do jakichś tematów, gdzie będę mógł umieszczać linki i gdzie po prostu ten YouTube odblokuje dla mnie kilka innych fajnych możliwości. I oczywiście te wszystkie działania, o które Was w tym momencie proszę, sprawiają również to, że takie materiały przygotowuje się o wiele przyjemniej i czuć, że robi się to dla kogoś, a nie tylko dla siebie. A film ze spacerem z Viltroxem 23mm 1.4 znajdziecie w opisie do tego materiału. Jak tylko wyszedłem z domu na pierwszy spacer z tym obiektywem, na początku nie wiedziałem, jak nim fotografować, nigdy nie używałem takiej ogniskowej. No może przy 16-55 czasami palec mi się zatrzymał w okolicy 23 mm, ale tego nie wiem. W każdym razie nie zajęło mi wiele czasu, aby załapać, skumać, jakie pole widzenia ma ten obiektyw, jak ja czuję w głowie to, co przez wizjer widać, więc dość szybko zacząłem również wiedzieć, jak daleko lub jak blisko do danego przedmiotu podejść, aby sfotografować go dokładnie tak, jak chcę. Podczas tego właśnie pierwszego mojego spaceru z tym obiektywem rozczarowała mnie trochę winieta. Oczywiście to jest do poprawienia w postprodukcji. Ja swoje zdjęcia i tak przycinam do formatu 4:5, więc ta winieta nie przeszkadza mi jakoś specjalnie, aczkolwiek jeżeli komuś przeszkadza, to właśnie, tak jak powiedziałem, to są dwa kliknięcia w Lightroomie, czy tam w Capture One, czy w czymkolwiek obrabiacie swoje prace, żeby tą winietę usunąć. W pewnych warunkach zauważalna jest również aberracja chromatyczna, co niespecjalnie dziwi przy obiektywie w tej cenie i to też jest rzecz, którą bardzo łatwo można poprawić jednym, dwoma kliknięciami podczas postprodukcji. Generalnie jest to obiektyw, który chciałbym mieć w swojej torbie, bardzo fajnie wykonany, niedrogi, ostry, jasny, najważniejsze jasny i wydaje mi się, że jest świetną alternatywą dla Fujinona 23mm 1.4. Generuje również bardzo fajny bokeh, oczywiście inny niż systemowy wspomniany już Fujinon, a to też dlatego, że minimalna odległość ostrzenia tego Viltroxa wynosi 60 cm, Dla Fujinona jest to odległość o wiele mniejsza, aczkolwiek mi to nie przeszkadza i wiem, że również wielu osobom na takim bokehu z tak dużego przybliżenia nie zależy. Kupując obiektyw tańszy o ponad połowę od nowego systemowego obiektywu, musimy wiedzieć, że to się wiąże z jakimiś kompromisami i nie dostaniemy szkła idealnego. I też nie widzę w tym nic złego, ponieważ gdyby taki producent Viltrox czy ktokolwiek inny wypuścił szkło idealne, o ile można tak powiedzieć, na wstępie, to po kilku różnych ogniskowych i kilku wariantach nie miałby praktycznie już co robić, bo wszystko zostałoby już zrobione, więc absolutnie rozumiem taką politykę i wydaje mi się, że i to nie tylko w przypadku tego obiektywu, ale takie feature'y jak klikalna przysłona będzie się pojawiała i znikała w zależności od generacji. Oczywiście kapitalizm, <laughs> sobie wybraliśmy taki czas, wybraliśmy sobie taką rzeczywistość i musimy się w niej jakoś spokojnie poruszać. Podsumowując, jest to bardzo udana propozycja dla osób, które poszukują po pierwsze niedrogiego, po drugie stało ogniskowego, nie, może inna kolejność. Po pierwsze super jasnego, stało ogniskowego i niedrogiego obiektywu jako alternatywy dla oryginalnego Fujinona 23mm 1.4. Jest to ogniskowa bardzo uniwersalna, więc nawet ja, zakochany w szerszych kadrach, mam z tej perspektywy tego obiektywu bardzo wiele przyjemności, ale będę musiał jeszcze troszeczkę poczekać, może przy przesiadce na Fujifilm X-T4, o której już myślę od jakiegoś czasu, i moje X-T2, kiedy pójdzie sobie na szafeczkę, albo pożyczę siostrze, albo bratu, albo może komuś z Was sprzedam. Wydaje mi się, że gdy już wejdę w X-T4, wtedy ten obiektyw, no bardzo bym chciał, żeby się w mojej torbie znalazł. Powiedziałem Wam również, że będą na Was czekały prezenciki i mam dla Was prezenciki. W opisie do tego filmu znajdziecie dość solidną paczuszkę plików RAW. Znajdziecie również paczuszkę z plikami JPG prosto z puszki. Nie wiem, czy znajdą się z jakąś symulacją już nałożoną, czy nie, aczkolwiek będą to po prostu czyste JPEGi, więc możecie sobie je pobierać, sobie sprawdzać piksel po pikselu. Ja tak nie robię, mi to odbiera wiele przyjemności jakby z pracy nad fotografią, ale wiem, że dla wielu osób jest to ważne, więc dlatego daję Wam również rawy, żebyście mogli sobie pooglądać. Oprócz tego, jeżeli jesteście zainteresowani tym obiektywem, to dostałem kod rabatowy, kod Piotrek10, który również znajdziecie w opisie, upoważnia Was do zniżki przy zakupie tego obiektywu o 10%. 10% niby niewiele, ale to w sumie jakieś 160 zł. Możecie to wrzucić do jakiejś puszki, na jakiś cel charytatywny, albo odłożyć na <laughs> kolejną puszkę, albo kolejny słoik. Ja w tym momencie dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was na jeszcze kilka zdjęć już zedytowanych przeze mnie i widzimy się w następnym odcinku Nykowski spaceruje. Mam nadzieję, że następnym odcinkiem będzie fotospacer. Na pewno nie będzie to tak szybko żadna recenzja, ponieważ muszę jakoś to balansować i się w tym odnajdywać, więc również proszę Was bardzo o wyrozumiałość, ponieważ jest to pierwszy materiał tego typu, jaki przygotowywałem i sprawił mi trochę Może nie stresu, nie problemu, tylko po prostu dużo myślenia na ten temat. I tak jak właśnie się robi pierwszą rzecz, tak teraz miałem troszeczkę pożar w oczach, gdy siadałem do tekstu, gdy siadałem do tego obiektywu, aczkolwiek wydaje mi się, że jakoś mi poszło. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu poniżej, czy dało się to oglądać, czy było Wam przyjemnie. Mi było bardzo przyjemnie, oprócz tego, że trochę się już zgrzałem przy tym reflektorze. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.